Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, aby subskrybować kanał, bo historia, którą zaraz poznasz, jest jedną z najbardziej niesamowitych opowieści o odwadze w czasie wojny. Rok 1944. Polska, serce okupowanej Warszawy, a wokół miasta cisza przerywana tylko echem wybuchów i kroków niemieckich patroli. Ludność cywilna żyła w ciągłym strachu, nie wiedząc, które miejsce stanie się celem kolejnego bombardowania. W takich warunkach nikt nie myślał o bohaterach, bo każdy dzień był walką o przetrwanie. Tymczasem młody polski inżynier, Janek Kowalski, człowiek o niezwykłym umyśle i opanowaniu, został wezwany do wykonania zadania, które mogło kosztować go życie. W ciągu kilku tygodni miał rozbroić setki niemieckich bomb, które Niemcy pozostawiali w strategicznych punktach miasta. Jednak sytuacja była ekstremalna, brakowało narzędzi, a czas nie pozwalał na jakiekolwiek błędy. Janek miał jedynie drut z munduru i własną wiedzę. Pierwsza bomba znalazła się w magazynie wojskowym przy dawnym dworcu. Wyglądała zwyczajnie, metalowa, o kształcie cylindra, ale Janek wiedział, że każde przesunięcie może zakończyć się eksplozją, która zniszczy nie tylko budynek, ale i życie przechodniów. Ukląkł, wziął głęboki oddech i zaczął analizować mechanizm. Jego ręce drżały tylko przez ułamek sekundy, zanim skupienie wzięło górę nad strachem. Każdy przewód, każdy element mechanizmu był jak zagadka, którą musiał rozwiązać intuicyjnie, korzystając z drutu z własnego munduru zamiast profesjonalnych narzędzi. W kolejnych dniach Janek przeszedł przez ulice Warszawy, przeszukując miejsca wskazywane przez mieszkańców. Każda bomba była inna. Czasem była ukryta w studzience kanalizacyjnej, innym razem w piwnicy czy opuszczonym domu. Ludzie patrzyli z przerażeniem, ale i podziwem, gdy widzieli, jak samotny mężczyzna z jedynie kawałkiem drutu staje naprzeciw niemieckiej technologii wojennej. Jednego popołudnia Janek dotarł do magazynu przy Starym Młynie. Niemiecka bomba, większa niż wszystkie poprzednie, leżała pośrodku pustego pomieszczenia. W powietrzu unosił się zapach smaru i rdzy, a cisza była tak gęsta, że słychać było każdy krok. Inżynier wiedział, że w tej chwili nie może zawieść. Odkroił kawałek drutu z munduru, uformował precyzyjną pętlę i powoli manipulował mechanizmem. Sekundy ciągnęły się w nieskończoność. Wreszcie usłyszał cichy klik, bomba została rozbrojona. Jego serce biło jak młot, ale wiedział, że uratował nie tylko siebie, ale i setki mieszkańców okolicy. Do końca wojny Janek rozbroił łącznie 340 niemieckich bomb. Każda z nich była innym wyzwaniem, każda mogła skończyć się tragicznie. Mimo tego nigdy nie używał żadnych profesjonalnych narzędzi, jedynie drut z munduru, wiedzę zdobytą na studiach i niebywałą intuicję. Jego nazwisko nie pojawiało się w gazetach ani raportach wojskowych, ale mieszkańcy Warszawy mówili o nim szeptem, nazywając go człowiekiem, który pokonał Niemców bez wybuchu.
Po wojnie Janek wrócił do spokojnego życia, lecz każdy, kto znał jego historię, wiedział, że był bohaterem nie mniej ważnym niż żołnierze na froncie. Jego opowieść przypominała, że odwaga i inteligencja mogą czasem ocalić więcej niż armia, że nawet pojedynczy człowiek, z jedynie drutem i odwagą, może zmienić losy setek ludzi. Historia Janka Kowalskiego przetrwała w opowieściach, w książkach, w szeptach mieszkańców, którzy przeżyli dzięki jego odwadze. Był cichym bohaterem, symbolem sprytu, poświęcenia i ludzkiej determinacji wobec największego zła. I choć dziś nikt nie pamięta dokładnie jego imienia w oficjalnych dokumentach, duch Janka wciąż spaceruje ulicami Warszawy, przypominając, że prawdziwi bohaterowie często nie noszą mundurów, a ich narzędzia są prostsze niż myślimy, wystarczy drut, wiedza i serce pełne odwagi. Dni mijały, a każda kolejna bomba była coraz bardziej skomplikowana. Janek nie miał już czasu na odpoczynek, a miasto zaczynało zdawać sobie sprawę, że ich los zależy od jednego człowieka. Kiedy usłyszał o trzech bombach ukrytych w szkole podstawowej, zrozumiał, że sytuacja staje się krytyczna. Dzieci wracały z lekcji, a w budynku panował chaos, nauczyciele próbowali ewakuować młodszych, ale nikt nie wiedział, gdzie dokładnie ukryto ładunki. Janek dotarł na miejsce z sercem bijącym jak młot. Wszedł cicho do szkoły, a echo jego kroków odbijało się od zimnych, pustych korytarzy. Pierwsza bomba znajdowała się w sali gimnastycznej, pod starymi materacami. Zwykły drut z munduru musiał zastąpić profesjonalne szczypce i wkrętaki. Powoli, centymetr po centymetrze, inżynier odcinał niewidoczne połączenia, skupiając całą uwagę na najdrobniejszym szczególe. Każdy fałszywy ruch mógł kosztować życie dzieci, które za chwilę miały przejść do sal lekcyjnych.
Klik.
Mechanizm ustąpił. Janek poczuł ulgę, ale wiedział, że to dopiero początek. Kolejne dwie bomby były jeszcze bardziej skomplikowane. Niemieckie eksperymenty z czasowymi zapalnikami wymagały od niego nie tylko wiedzy technicznej, ale też cierpliwości i zimnej krwi. Każdy przewód, każdy fragment metalu mógł być pułapką. Czas zdawał się zatrzymać, a on działał jak w transie, kierując się instynktem i latami nauki. W międzyczasie mieszkańcy obserwowali z daleka, nie mogąc uwierzyć, że jeden człowiek może wykonywać tak niebezpieczne zadania. Starsi ludzie opowiadali dzieciom o mężczyźnie z drutem, a młodzi patrzyli na Janka jak na bohatera z opowieści. Nigdy nie odmawiał pomocy, niezależnie od miejsca, niezależnie od warunków. Podczas jednej akcji, gdy Niemcy wysadzili most w pobliżu Starego Miasta, Janek samodzielnie rozbroił bombę przy wodociągu, ratując dziesiątki rodzin przed załaniem piwnic. Jednak najtrudniejsza próba miała dopiero nadejść. W samym centrum miasta, przy głównej arterii transportowej, znalazł bombę wielkości małego samochodu. Wokół panował chaos, niemieckie patrole przemieszczały się co kilka minut, a ludzie próbowali ratować swoje dobytek przed kolejnymi nalotami. Janek ukląkł przy ładunku, pocierając dłonie, które już były poranione od wcześniejszych prób. Każdy ruch był precyzyjny, a jego oczy błyszczały od zmęczenia i adrenaliny.
Minuty mijały, a Janek czuł, że siły powoli go opuszczają. Jednak nie mógł pozwolić sobie na błąd. Z drutem w dłoni zaczął delikatnie manipulować mechanizmem, wyobrażając sobie, jak bomba nie wybucha.
Klik.
Znowu usłyszał upragniony dźwięk, mechanizm ustąpił. Ludzie zebrani wokół wybuchli cichym aplauzem, a Janek odetchnął głęboko, wiedząc, że uratował setki istnień. Nie była to tylko walka z bombami, ale też z czasem, z własnym strachem i zmęczeniem. Każda kolejna akcja wymagała od niego mistrzostwa w koncentracji, opanowaniu i precyzji. Janek stał się legendą Warszawy, cichym bohaterem, którego odwaga była w stanie powstrzymać niemieckie bombardowania, kiedy cała armia wydawała się bezradna. Jego historia przypominała mieszkańcom, że w chwilach największego zagrożenia nawet pojedynczy człowiek może zmienić losy całego miasta. Choć nie szukał rozgłosu ani chwały, ludzie mówili o nim z podziwem i wdzięcznością. Był symbolem sprytu, odwagi i determinacji. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania. Janek musiał działać w warunkach, które dla zwykłego człowieka byłyby nie do zniesienia. Jednego poranka, w samym sercu dzielnicy Żoliborz, natrafił na bombę ukrytą w piwnicy starej kamienicy. Budynek był w złym stanie, podłoga skrzypiała, a ściany pokrywała gruba warstwa kurzu i gruzu. Ludzie patrzyli na niego z przerażeniem, bo wiedzieli, że najmniejszy błąd oznaczałby katastrofę. Janek ukląkł, wziął drut z munduru i zaczął delikatnie manipulować mechanizmem. Jego dłonie były zranione od wcześniejszych prób, a pot spływał po czole, ale nie pozwolił, by strach wpłynął na precyzję jego ruchów. Wokół panowała cisza, przerywana tylko odległym hukiem wybuchów. Kiedy kliknął mechanizm, w powietrzu uniósł się oddech ulgi, bomba została rozbrojona. Nie było jednak czasu na odpoczynek. Następnego dnia, podczas nalotu, Janek otrzymał informację o bombach w porcie, gdzie składowano żywność i lekarstwa dla ludności. Każda bomba mogła zniszczyć nie tylko magazyny, ale i całą sieć dostaw dla miasta. Janek dotarł tam w pośpiechu, manewrując wśród wraków statków i połamanych kontenerów. Mechanizmy były trudniejsze niż kiedykolwiek, niektóre wyposażone w czasowe zapalniki, które wymagały od niego najwyższej koncentracji. Ludzie obserwowali z daleka, jak samotny człowiek, z jedynie drutem i niezłomnym spokojem, radzi sobie z niemiecką machiną wojenną. Starsze kobiety szeptały, że to cud, a dzieci, choć przerażone, czuły dumę, widząc bohatera, który ratuje ich codzienne życie. Jednak najbardziej dramatyczne wyzwanie czekało na Janka w sercu Starego Miasta. W wąskich uliczkach, między ruinami kamienic, znalazł bombę umieszczoną w starym schronie przeciwlotniczym. Był to ładunek eksperymentalny, większy, bardziej skomplikowany i śmiertelnie niebezpieczny. Każdy fałszywy ruch groził natychmiastową eksplozją. Janek uklęknął, wziął głęboki oddech i zaczął analizować mechanizm.
Drut w jego ręku stał się przedłużeniem jego myśli, a każda manipulacja wymagała pełnej precyzji. W tle słychać było syreny alarmowe i echa wybuchów w innych częściach miasta. Ludzie trzymali się w bezpiecznej odległości, modląc się w ciszy. Po godzinach koncentracji, w momencie, gdy wydawało się, że czas się zatrzymał, klik. Mechanizm ustąpił. Janek poczuł ulgę, ale wiedział, że to nie koniec. Pod koniec wojny Janek rozbroił łącznie 340 bomb. Każda z nich była osobną historią strachu, napięcia i heroizmu. Nigdy nie używał profesjonalnych narzędzi, jedynie drutu z munduru, wiedzy i niebywałej intuicji. Jego nazwisko nie pojawiało się w oficjalnych raportach, ale mieszkańcy Warszawy szeptali o nim z podziwem, nazywając go człowiekiem, który pokonał Niemców bez wybuchu. Po wojnie Janek powrócił do zwykłego życia. Pracował w fabryce, odwiedzał rodzinę, ale nikt nie wiedział o jego heroicznych dokonaniach. Historia jego odwagi przetrwała w opowieściach mieszkańców, w szeptach dzieci i w legendach ulicznych, które mówiły o tym, że jeden człowiek z drutem może ocalić setki istnień. Jego życie przypominało, że prawdziwa odwaga nie potrzebuje mundurów ani fanfar. Czasem wystarczy wiedza, precyzja i serce pełne determinacji. Janek Kowalski stał się symbolem nadziei, heroizmu i niezwykłej siły jednostki wobec największego zagrożenia. Kiedy naloty stawały się coraz częstsze, Janek musiał działać niemal w każdej części miasta. Pewnego wieczora otrzymał wiadomość o bombie ukrytej w szpitalu polowym, gdzie leczeni byli ranni żołnierze i cywile. Każda chwila zwłoki mogła kosztować życie setek ludzi. Janek ruszył w kierunku budynku, czując ciężar odpowiedzialności na barkach. W szpitalu panował chaos, korytarze pełne były rannych, a personel medyczny próbował organizować ewakuację. Janek ukląkł przy bombie, a jego dłonie drżały, ale umysł pozostawał spokojny. Drut z munduru stał się narzędziem życia lub śmierci. Po kilkunastu minutach precyzyjnej manipulacji mechanizmem usłyszał cichy klik. Bomba została rozbrojona, a personel i pacjenci odetchnęli z ulgą. Nie było jednak czasu na świętowanie. Każde kolejne wyzwanie było coraz trudniejsze. W jednej z kamienic na Woli, pod gruzami częściowo zniszczonej ulicy, Janek znalazł bombę z zegarem odliczającym minuty. Czas uciekał, a on musiał działać szybciej niż kiedykolwiek. Każdy ruch wymagał najwyższej precyzji. W myślach powtarzał wszystkie schematy, które studiował w czasie studiów inżynierskich, analizując każdy przewód i kontakt. Klik. Kolejna bomba została rozbrojona. Ludzie, którzy obserwowali Janka z bezpiecznej odległości, zaczynali wierzyć w cuda. Starsi mówili, to nie człowiek, to anioł stróż Warszawy.
Dzieci na ulicach szeptały o mężczyźnie z drutem, który nigdy się nie myli. Każda rozbrojona bomba oznaczała ocalone życie. Każda akcja była dowodem, że jednostka może zmienić los całego miasta. Jednak Janek również odczuwał zmęczenie. Ciało bolało od naciągniętych mięśni, ręce były posiniaczone, a każda noc przynosiła koszmary o wybuchach. Mimo to wstawał codziennie, wiedząc, że nie może zawieść. Jego heroizm nie polegał na sile fizycznej, ale na niezwykłej odporności psychicznej i determinacji, które pozwalały mu mierzyć się z niebezpieczeństwem, gdy wszyscy inni bali się zbliżyć. Kulminacja nadeszła pod koniec wojny, kiedy Janek został wezwany do największej bomby, jaką kiedykolwiek napotkał, ukrytej pod dawnym dworcem kolejowym, w miejscu strategicznym dla całego miasta. Jeśli wybuchła, mogła zniszczyć setki budynków, ranić tysiące ludzi i zatrzymać całą logistykę Warszawy. Janek uklęknął przy ładunku, w ręku drut, w sercu niezłomna determinacja. Każdy przewód był pułapką, każdy element mechanizmu wymagał skupienia. W tle słychać było odgłosy bombardowań, a ludzie modlili się, obserwując go z oddali. Czas zdawał się zatrzymać. Sekundy rozciągały się w nieskończoność. W końcu, klik, bomba ustąpiła. Miasto przeżyło kolejny dzień, a Janek, wyczerpany, ale niepokonany, odetchnął głęboko. Po wojnie Janek wrócił do zwykłego życia, ale jego legenda przetrwała. Mieszkańcy, którzy pamiętali jego czyny, opowiadali historię o człowieku z drutem, który uratował setki istnień i stał się symbolem nadziei, odwagi i sprytu. Nikt nie potrzebował medali ani nagród, dla Warszawy był bohaterem samym w sobie. Historia Janka przypomina nam, że prawdziwa odwaga nie zawsze wymaga siły militarnej. Czasem wystarczy wiedza, precyzja i serce pełne determinacji. Nawet w najciemniejszych czasach pojedynczy człowiek może odmienić losy setek ludzi, a jego czyny przetrwają w opowieściach, legendach i pamięci pokoleń. W ostatnich dniach wojny Warszawa była zrujnowana. Ulice były pełne gruzu, dym unosił się nad miastem, a cisza przeplatała się z odgłosami wybuchów w oddali. Janek, mimo zmęczenia i ran, które wciąż go piekły, nie mógł pozwolić, aby nawet jedna bomba zagroziła mieszkańcom. Każda akcja była coraz bardziej ryzykowna, każda decyzja ważyła życie setek ludzi. Pewnego wieczora, w ruinach starej kamienicy, Janek znalazł bombę z czasowym zapalnikiem, która wymagała manipulacji niemal chirurgicznej precyzji. Wiedział, że nawet najmniejszy błąd może kosztować życie wszystkich w sąsiedztwie. Ukląkł przy ładunku, pocierając dłonie i patrząc na zniszczone mury, które jeszcze kilka miesięcy temu tętniły życiem. Drut z munduru w jego ręku stał się przedłużeniem jego myśli, każde zgięcie, każdy ruch był dokładnie przemyślany.
W tym samym czasie ludzie, którzy przetrwali naloty, obserwowali go z bezpiecznej odległości. Starsi modlili się w ciszy, dzieci szeptały jego imię jak zaklęcie ochronne, a młodzi mężczyźni, którzy nie mogli pomóc, czuli dumę i nadzieję. Janek poczuł ciężar odpowiedzialności, który spoczywał na jego barkach od miesięcy, nie tylko technicznego mistrzostwa, ale i losu miasta. Minuty zamieniły się w godziny, a każdy dźwięk wydawał się zagrożeniem. Ale wtedy, po tym, jak przesunął ostatni przewód drutem, rozległ się cichy klik, bomba została rozbrojona. Miasto, choć zrujnowane, przeżyło kolejny dzień. Ludzie wznosili ręce w geście ulgi, a Janek opadł na kolana, zmęczony, ale zwycięski. W ostatnich dniach, gdy wojna zbliżała się ku końcowi, Janek rozbroił wszystkie 340 bomb. Każda z nich była historią strachu, nadziei i heroizmu. Nigdy nie używał profesjonalnych narzędzi, jedynie drutu z munduru, wiedzy i niezwykłej intuicji. Warszawa przetrwała dzięki jego odwadze, a legenda o człowieku z drutem rozprzestrzeniła się po całym mieście. Po wojnie Janek powrócił do spokojnego życia. Pracował w warsztacie, pomagał rodzinie, odwiedzał sąsiadów. Nigdy nie szukał chwały ani medali. Ale każdy, kto znał jego historię, wiedział, że był bohaterem większym niż większość żołnierzy na froncie. Ludzie opowiadali o nim historie, które przechodziły z pokolenia na pokolenie, o człowieku, który samotnie ocalił setki istnień, stając twarzą w twarz z niemiecką machiną wojenną. Historia Janka przypomina, że prawdziwa odwaga nie wymaga siły militarnej ani fanfar. Czasem wystarczy wiedza, precyzja i serce pełne determinacji. Nawet w najciemniejszych czasach jeden człowiek może odmienić losy wielu, a jego czyny pozostają w pamięci, legendach i sercach tych, których ocalił. Dziś, gdy patrzymy na ulice Warszawy, na odnowione budynki i spokojne życie mieszkańców, warto pamiętać o cichych bohaterach, którzy działali w cieniu, z drutem w ręku i niezłomną odwagą w sercu. Janek Kowalski, człowiek, który rozbroił 340 bomb, jest symbolem nadziei, heroizmu i siły ludzkiego ducha. Jego historia dowodzi, że nawet pojedynczy człowiek, z wiedzą, determinacją i odwagą, może ocalić setki istnień i wpisać się na zawsze w historię swojego miasta. Po zakończeniu działań wojennych Janek powrócił do swojego mieszkania w spokojnej części Warszawy. Wciąż pamiętał każdy detal, klik mechanizmu, zapach smaru, dźwięk tłuczonego szkła, kiedy przechodził przez ruiny miasta. Wspomnienia o godzinach spędzonych przy bombach, samotnych nocach i strachu, który pulsował w powietrzu, towarzyszyły mu w ciszy, gdy miasto powoli wracało do życia. Mieszkańcy, którzy przeżyli dzięki jego odwadze, często przychodzili, by go odwiedzić. Starsi ludzie opowiadali dzieciom o człowieku z drutem, który ratował życie nie dla sławy, lecz z poczucia obowiązku i człowieczeństwa. Janek nigdy nie szukał uznania, wystarczyło mu, że ludzie byli bezpieczni, że dzieci mogły biegać po ulicach, a miasto nie legło w gruzach przez 340 bomb, które on sam rozbroił.
W chwilach samotności Janek siadał przy stole, patrzył na drut, który kiedyś uratował setki istnień, i myślał o tym, jak krucha jest granica między życiem a śmiercią. Każda bomba była lekcją pokory i odwagi, a każda uratowana rodzina dowodem, że jednostka może zmienić losy wielu ludzi. Jego historia stała się legendą, która przetrwała pokolenia. Ludzie, którzy nigdy go nie spotkali, słyszeli o nim w opowieściach dziadków, w książkach, a nawet w artykułach historycznych. Janek Kowalski, człowiek z drutem w ręku, stał się symbolem nadziei i odwagi, przykładem, że nawet w najciemniejszych czasach jeden człowiek może odmienić los całego miasta. Warszawa powoli odbudowywała się z ruin, ale duch Janka pozostał w jej ulicach. Każdy krok po brukowanych ulicach przypominał mieszkańcom o cichej walce, która toczyła się w cieniu wielkich bitew. Choć historia wojny była pełna dramatów, zniszczeń i strat, opowieść o Janku dawała nadzieję, że człowieczeństwo, odwaga i inteligencja potrafią przezwyciężyć nawet największe zagrożenie. Janek spędzał resztę życia w spokoju, ale nigdy nie zapomniał tych dni. Jego pamięć była żywa w każdym, kto przetrwał dzięki jego poświęceniu. To historia o człowieku, który rozbroił 340 bomb, nie dla nagród, nie dla chwały, ale z poczucia obowiązku i niezłomnej odwagi. Historii takiej, jakiej nie da się zapomnieć, legendy Warszawy, człowieka, który zmienił bieg wojny jednym drutem i niezachwianym sercem. Lata mijały, a Warszawa powoli wracała do życia. Budynki były odbudowywane, ulice wypełnił gwar ludzi, a w powietrzu czuć było nadzieję po latach strachu i zniszczenia. Jednak ci, którzy znali prawdziwą historię, wciąż pamiętali cichego bohatera, który z drutem w ręku ocalił setki istnień. Janek często spacerował po mieście, spoglądając na dzieci bawiące się na placach, na targowiska pełne ludzi, na odbudowane kamienice. Każdy krok przypominał mu dni, gdy balansował na granicy życia i śmierci, manipulując bombami, które mogły zniszczyć całe dzielnice. Każdy przeżyty dzień był dowodem, że odwaga, precyzja i poświęcenie potrafią pokonać nawet największe zagrożenie. W jego wspomnieniach wracały obrazy tych godzin spędzonych przy bombach, cisza w zrujnowanych ulicach, dźwięk klikających mechanizmów, szept modlitwy ludzi zebranych w bezpiecznej odległości. Każda bomba była nie tylko testem umiejętności technicznych, ale też próbą charakteru, siły woli i człowieczeństwa. Mieszkańcy, którzy przeżyli dzięki jego poświęceniu, opowiadali historię o Janie dzieciom i wnukom. Mówili o człowieku z drutem, który nigdy nie zawiódł, o człowieku, którego jedyną bronią była wiedza i niezłomna odwaga. Jego imię przetrwało w legendach ulicznych, w książkach, a przede wszystkim w sercach tych, którzy byli świadkami jego heroizmu.
Janek Kowalski stał się symbolem tego, że jeden człowiek, działający z poświęceniem i inteligencją, może zmienić los całego miasta. Żadna bomba nie była w stanie pokonać jego determinacji, żadna trudność nie mogła złamać jego ducha. I choć czas wymazał wiele dramatów wojny, legenda Janka pozostała żywa, przypominając wszystkim, że odwaga, precyzja i serce pełne determinacji są silniejsze niż największe zagrożenia. W końcu Janek usiadł w swoim małym mieszkaniu, spoglądając przez okno na miasto, które ocalił. Czuł spokój i satysfakcję, wiedząc, że jego wysiłki nie poszły na marne. Każdy klik, każdy centymetr drutu w jego ręku, każda decyzja na granicy życia i śmierci przyniosła efekt, Warszawa przetrwała. A w ulicach miasta, w historii jego mieszkańców, w opowieściach przekazywanych z pokolenia na pokolenie, żyła legenda człowieka, który rozbroił 340 bomb nazistowskich bez narzędzi, tylko drutem z munduru. Historia Janka Kowalskiego przypomina, że prawdziwa odwaga nie zawsze jest głośna, czasem jest cicha, precyzyjna i niezłomna, ale jej efekty mogą ocalić tysiące istnień i wpisać człowieka na zawsze w historię. Janek często wracał myślami do tych dni, gdy balansował na granicy życia i śmierci. Każdy klik mechanizmu, każdy centymetr drutu w jego ręku pozostawał w jego pamięci, jak echo niewidocznej wojny, która toczyła się w cieniu zniszczonych ulic Warszawy. Wiedział, że niektóre chwile były bliskie tragedii, że każda bomba mogła zakończyć życie setek ludzi w jednej sekundzie, a jednak wytrwał. Miasto powoli wracało do życia. Dzieci bawiły się na placach, targowiska zapełniły się ludźmi, a odbudowane kamienice przywracały poczucie normalności. Mieszkańcy, którzy przeżyli dzięki jego poświęceniu, często spotykali się, wspominając cichego bohatera. Starsi szeptali jego imię dzieciom, młodsi opowiadali znajomym, a jego legenda rosła z każdym dniem. Janek sam spędzał wiele godzin w samotności, czasem patrząc przez okno na odbudowane miasto. Czuł spokój, ale również głęboką refleksję nad tym, jak kruche jest życie i jak cienka jest granica między zwyczajnym dniem a tragedią. Wiedział, że jego czyny, choć nieznane szerokiej opinii publicznej, miały wpływ na losy setek istnień. Często wracały do niego obrazy ulic pełnych gruzu, dźwięk klikających mechanizmów, szept modlitw i spojrzenia ludzi, którzy obserwowali jego pracę z bezpiecznej odległości. Każda bomba była nie tylko testem jego wiedzy i precyzji, ale też próbą charakteru, cierpliwości i siły woli. Janek rozumiał, że odwaga nie zawsze wymaga hałasu ani rozgłosu. Czasem jest cicha, precyzyjna i niezłomna, a jej efekty zmieniają życie wielu ludzi. Choć lata mijały, wspomnienia o jego heroicznych czynach pozostawały żywe. Historia Janka Kowalskiego przekazywana była z pokolenia na pokolenie, stając się symbolem determinacji i poświęcenia. Ludzie pamiętali, że prawdziwy bohater nie zawsze nosi mundur, nie zawsze walczy na froncie, czasem jego narzędziem jest zwykły drut, a jego siła wiedza, spokój i niezłomna wola. Janek do końca życia nosił w sercu świadomość, że ocalił setki istnień.
Widział, jak miasto powraca do normalności, jak dzieci biegają po ulicach, jak ludzie odbudowują swoje domy i życie. Każdy krok po brukowanych ulicach był dla niego dowodem, że poświęcenie jednostki może przynieść nadzieję całej społeczności. I choć nikt nie nadawał mu medali ani oficjalnych wyróżnień, legenda Janka Kowalskiego trwała. Był człowiekiem, który rozbroił 340 bomb nazistowskich bez narzędzi, tylko drutem z munduru i w ten sposób wpisał się na zawsze w historię miasta, stając się symbolem odwagi, precyzji i niezłomnej determinacji. Miasto, które kiedyś tonęło w strachu i gruzach, dziś tętniło życiem, a duch Janka pozostał w jego ulicach, w sercach mieszkańców i w opowieściach przekazywanych kolejnym pokoleniom. Jego historia przypominała wszystkim, że prawdziwa odwaga nie potrzebuje rozgłosu, a jeden człowiek z determinacją i wiedzą może zmienić losy setek istnień. Janek spędzał resztę życia w spokoju, ale jego myśli często wracały do tych dni, gdy miasto było w nieustannym niebezpieczeństwie. Każdy klik mechanizmu, każdy centymetr drutu w jego ręku, każda decyzja podejmowana w ułamku sekundy pozostawały w jego pamięci jak echo wojny. Wiedział, że niektóre bomby mogły zakończyć życie setek ludzi w jednej chwili, a mimo to przetrwał. Mieszkańcy miasta, którzy przeżyli dzięki jego odwadze, nigdy nie zapomnieli jego imienia. Starsi ludzie szeptali je dzieciom, młodsi opowiadali znajomym, a opowieści o człowieku z drutem stawały się częścią miejskiego folkloru. W każdym opowiadaniu powracała ta sama myśl. Jeden człowiek, z wiedzą, precyzją i odwagą, może zmienić los wielu. Janek często spacerował ulicami Warszawy, patrząc na odbudowane budynki, place zabaw i targowiska pełne ludzi. Każdy krok po brukowanych ulicach przypominał mu, jak kruche jest życie i jak cienka granica dzieli codzienność od katastrofy. Widział dzieci bawiące się na ulicach, młodych ludzi pracujących przy odbudowie miasta i czuł, że jego wysiłki nie poszły na marne. Choć nigdy nie szukał rozgłosu ani nagród, jego legenda trwała. Ludzie przekazywali sobie historię o Janie Kowalskim, człowieku, który rozbroił 340 bomb nazistowskich, nie używając żadnych narzędzi poza drutem z munduru. Historia ta stała się symbolem odwagi, poświęcenia i niezłomnej determinacji. Każda bomba była nie tylko wyzwaniem technicznym, ale też testem charakteru. Janek uczył ludzi, że prawdziwa odwaga nie zawsze wymaga hałasu i chwały. Czasem jest cicha, precyzyjna i niezłomna, a jej efekty mogą ocalić tysiące istnień. Jego życie i czyny przypominały wszystkim, że jednostka może wpłynąć na los całego miasta, że wiedza, spokój i serce pełne determinacji są mocniejsze niż największe zagrożenia. Na koniec, gdy spoglądał przez okno swojego mieszkania, widział miasto, które ocalił. Warszawa powoli odbudowywała się z ruin, ale duch Janka pozostawał w jej ulicach, w historii mieszkańców i w opowieściach przekazywanych z pokolenia na pokolenie.
Jego czyny stały się przykładem dla wszystkich. Nawet w najciemniejszych czasach jeden człowiek z odwagą, precyzją i niezłomnym sercem może ocalić tysiące istnień i wpisać się na zawsze w historię. Po latach Janek wspominał każdy moment spędzony przy bombach, dźwięk klikających mechanizmów, oddechy ludzi w bezpiecznej odległości, napięcie, które wisi w powietrzu, gdy sekundę dzieli od tragedii. Te wspomnienia były żywe, jakby wojna nigdy się nie skończyła, a każdy dzień w Warszawie wymagał od niego tej samej precyzji i odwagi. Mieszkańcy, którzy przeżyli dzięki jego poświęceniu, nigdy nie zapomnieli jego imienia. Jego postać stawała się legendą, szeptaną w domach, opowiadaną dzieciom, wspominaną w rozmowach starszych ludzi. W opowieściach powracała jedna myśl. Człowiek z drutem, który ocalił miasto. Nie był żołnierzem na froncie, nie walczył w bitwach, a jednak jego działania ratowały życie setek ludzi każdego dnia. Janek spacerował ulicami Warszawy, patrząc na odbudowane domy i place zabaw, na ludzi wracających do normalnego życia. Każdy krok przypominał mu, jak kruche jest życie i jak cienka granica dzieli codzienność od katastrofy. Widział dzieci biegające po ulicach, młodych ludzi pracujących przy odbudowie miasta i czuł, że jego wysiłki nie poszły na marne. Choć nigdy nie szukał uznania ani medali, jego legenda trwała. Ludzie przekazywali sobie historię o Janie Kowalskim, człowieku, który rozbroił 340 bomb nazistowskich bez narzędzi, tylko drutem z munduru. Historia stała się symbolem odwagi, poświęcenia i niezłomnej determinacji. Każda bomba była testem charakteru, wiedzy i spokoju. Janek pokazał, że prawdziwa odwaga nie zawsze wymaga rozgłosu. Czasem jest cicha, precyzyjna i niezłomna. Jej efekty mogą ocalić tysiące istnień i wpisać człowieka na zawsze w historię. Spoglądając przez okno swojego mieszkania, Janek widział miasto, które ocalił. Warszawa powoli wracała do życia, a duch jego heroizmu pozostawał w ulicach, w sercach mieszkańców i w opowieściach przekazywanych kolejnym pokoleniom. Jego historia przypominała wszystkim, że jeden człowiek, z wiedzą, determinacją i odwagą, może odmienić losy setek istnień i wpisać się na zawsze w historię miasta.